Witam wszystkich bardzo serdecznie przy mikrofonie Burial. Zapraszam na kolejny odcinek gameplaya gry Rise of the Tomb Raider. Po krótkiej przerwie wracamy do Lary Croft i kontynuujemy jej podróż przez Syberię. Kontynuujemy naszą przygodę z Larą Croft, zwiedzając kompleks radziecki. O, tutaj coś się świeci. Czy coś jeszcze tutaj będzie? Nie, tu są zaspy, ale tutaj dosyć spora lokalizacja, tak jak obserwowaliśmy ostatnio. Mamy tutaj bardzo dużo, 3 grobowce, misje, 4 wyzwania, 14 skrzyń, 21 zestawów survivalowych, z czego właśnie przed chwileczką znalazłem pierwszy. No świetnie, świetnie. Jedziemy. Czy coś jeszcze? Nie, dobra, no to hops. O. Zatrzyma się? Nie. No i elegancko. O, tu coś było. Jest coś jeszcze. Skóra z tego zebranego, zabitego zwierzaka. Czy coś jeszcze? Tu jest wejście na drzewo. To nie. Oho, następny. Gdzie on jest? Dobra, ptaszka. No, a, tam uciekł już. Dobra, i tu widzę jakąś skrzynię jeszcze po prawej. I tam jakieś ciało. Surowce. Surowce zawsze w cenie. Oho, jeszcze kolejne przejście. No dobrze. Odkryto ciekawe miejsce. To bardzo ciekawe, że tak szybko odkryto ciekawe miejsce. Tu widzę pieniążki, tu widzę, znaczy nie pieniążki, grzyby, a tu surowce. Świetnie. Nie wiem jak wam, ale mi pasuje. Mi pasuje. Im więcej tego wszystkiego, tym lepiej. Kolejne surowce. Przyda się do materiałów wybuchowych i przejście w głąb.
Pieniążki. O, coś tutaj jest.
Kokkos z Nicei. Astronom.
Proszę, na Syberii nauczyliśmy się greki. Dobrze. Dobrze, obiecująco. Lewo, prawo, lewo, prawo, lewo. Dobrze, tu widzę surowce. Najpierw do góry. Tu jest jakieś zejście, to później. Okej. Są surowce i tam dalej coś jeszcze było. Dokument.
Prorok musi mieć wyznawców. Kokkos z Nicei był jednym z pierwszych wyznawców proroka. Oskarżony o herezję w swoim rodzinnym mieście, Kokkos dołączył do pielgrzymki na północ. Jego wiedza na temat gwiazd pomogła w nawigacji. Mówi się, że Kokkos i prorok przesiadywali godzinami pod gwiazdami, rozmawiając na temat wszechświata i trudnej roli, jaką odgrywa w nim człowiek. Wybudował dla proroka planetarium, aby nawet w pochmurne dni zimowe mógł obserwować nocne sklepienie.
Świetnie. Świetnie. Czy coś jeszcze? Tutaj? O, tutaj jest głębiej jeszcze zejście. I kolejne skarby, proszę. Ciało. I grzybków już nie zbiorę, dobra. I tu było jeszcze coś. Ale dobra, to jest chyba powrót. Tak, to jest powrót do naszego szlaku. A, i znowu rozwidlenie. Dobra, to znowu idę w lewo. Nie zastanawiajmy się długo nad tym. Tutaj? Nie, tutaj pusto. Tam coś jest. I tutaj coś jest. Pięknie. Surowce. Okej. Świetnie. Kolejne miejsce zwiedzone. Czas, by wrócić na swój szlak. Chwila, tutaj coś jeszcze było, czy nie?
I dobra, to jest ten... O, jest, jest. Jest sarkofag. I są pieniążki. No właśnie. Odkryto ciekawe miejsce. Tego pana nie przeszukam. Ale naokoło jeszcze przebiegnę i warto, bo tutaj są kolejne pieniążki. Dobra, i to już chyba mam naokoło. Idziemy po kolejną umiejętność. A jednak nie. Nowy sprzęt. Element starożytnego łuku. Jeden z czterech. Świetnie. Bardzo dobrze. Teraz muszę wrócić na górę, bo to jest chyba wszystko. Wszystko. Tutaj już też nic nie pokazuje. Dalej mam iść w tym kierunku. Tu jakaś drabina rozwalona, ale dobra, idę tędy do góry. Pozwala mi tutaj wskoczyć. Jest wyjście. A nie, to jeszcze nie jest wyjście. Jeszcze do góry. Tu jest dopiero wyjście. I tu był przesmyk. Dobrze, wracam. Wracam do kompleksu radzieckiego i do jeszcze dalszej eksploracji tego terenu. Tu było to ciało teraz. O! Ptaszek odleciał. Czy tu był... O, tu było jeszcze do zebrania. O! Nie spadło. O proszę, dlaczego nie spadło? Halo? Kurczę, myślałem, że spadną te pióra. Okej. Okej.
Nie mogę mu teraz pomóc.
Do wszystkich jednostek dostaliśmy informację.
Pierwszy dzień na Syberii i wreszcie się doczekałem. 2 lata w Afganistanie, rok w Indonezji i nic. Jeden dzień na lodowym pustkowiu wystarczył. Widziałem śmierć. Patrzyłem, jak oczy tego mężczyzny zachodzą mgłą i słuchałem, jak o coś mnie błaga. Nie wiem, w jakim języku. Czekałem z nim na śmierć i patrzyłem. W jednej chwili jeszcze tu był, a w następnej nic, tylko martwe mięso. Zwymiotowałem na śnieg, na którym zastygła krew tego chłopaka, ale jego już nie ma, a ja żyję. Konstantin ciągle nam powtarza, że przybyliśmy tu, by wykonać dzieło Boże.
Zaczynam to rozumieć.
Narodziny psychopaty. O właśnie, to psychopata.
Konstantin opuścił więzienie i niedługo tu będzie.
Oho, czyżby to był on?
Musimy posprzątać cały ten burdel, zanim się tu zjawi. Hej, czy...
Nie, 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 nie. Już ja zadbam o to, żeby nikt cię nie usłyszał. Odwracanie uwagi.
Nigdzie czegoś takiego nie widziałem.
Aha, bo jest dwóch kolesi.
Szalony sukinsyn zaatakował siekierą trzech uzbrojonych żołnierzy.
To ja mogę sobie tam rzucić.
Nie mam pojęcia, jak udało im się schwytać. Chyba coś słyszałem. Sprawdzę.
Ale jeden poszedł tylko.
Nie oddalaj się.
Dobra, to drugiego tutaj.
Słyszeliście? Sprawdzę.
Dobra.
Zrozumiałem.
Szybciutko. I teraz po drugiego. Zanim się odwróci. Dobra. Dobra, przeszukane. 4 strzały. Tu coś było? Nie. Dobra, to jest niepotrzebne. To i skrzynka. Złom. Dobra, Lara, rozejrzyj się, czy tutaj jest coś jeszcze. Tu są jeszcze materiały. Tu są jeszcze materiały. No i co? Idziemy dalej. W szeregach wroga. Zbadaj lądowisko dla helikopterów.
Dołączają kolejni.
Dobra, idziemy dalej.
Dopóki nie wyślemy tam kogoś, żeby wyłączył pompę, te skrzynie mają znaleźć się jak najdalej od ognia. Biegiem!
O proszę, tu jest koleś blisko.
Jest w nich amunicja. Nie możemy jej stracić.
Od kilku minut nie słyszałem żadnych strzałów. Myślę, że wszystko w porządku.
Nie licz na to. Bądź w pogotowiu, dopóki nie odzyskamy łączności z więzieniem.
Tu są lampy do rzucania i
Jesteśmy zdani tylko na siebie.
To był śmigłowiec Konstantina.
są do rzucania butelki.
Co on tu do cholery robi?
Czy ja wiem? Nasi schwytali żywcem jednego z tubylców, żeby go przesłuchać, ale straciliśmy przy tym trzech ludzi.
Jeszcze trzech, jeden tam na górze.
Pewnie dowódca chce sprawdzić, czego się dowiedzieliśmy.
Konstantin spodziewa się po nas czegoś więcej. Ktoś beknie za ten błąd.
Najpierw amunicja. Nie mieszaj jej z racjami żywnościowymi. Coś mi się zdaje, że lepiej mieć ją pod ręką.
Tak jest.
Dobra, niech się ten oddali tutaj.
Cholera. Ten wybuch zniszczył większość racji żywnościowych. Ta jest do niczego.
Dobra, chyba teraz mi podpowiada, że mogę...
Co to ma być?
Co to było?
I co teraz tego na górze? On się tam zatrzymuje. Dobra. Likwidacja z ukrycia. Dobrze. Oho, tutaj. To też do zebrania? Nie. A, też. To jest leczenie. Czy coś tutaj jeszcze widzę? Nie, nie. Nic tutaj nie widzę już. Tego przeszukam. Dobra. Butelki nie potrzebuję, ale tu mam jeszcze surowce do zebrania. I wejście na górę jest. O, tutaj coś jest.
Stary radziecki plakat. Lenin żył, Lenin żyje, Lenin będzie żył.
No dobra. Dobra, to za chwilę, bo to jakiś coś będzie do czytania. No dobra, jedziemy. A nie. Dobrze.
Przyjmowałem już nielegalne zlecenia i wiem, że tego nie pochwalasz. Ale tego kontraktu nie mogłem odpuścić. Od lat polowałem na zlecenie od Trójcy. Są dyskretni, płacą obłędnie i zawsze mają jakąś robotę. Wreszcie mi się udało, ale najchętniej już bym się wycofał. Jesteśmy w jakimś opuszczonym radzieckim obiekcie na totalnym zadupiu. Nikt nie mówi nam, co się tutaj dzieje, ale myślę, że przypadkiem pomagam naprawdę niebezpiecznym ludziom w zdobyciu atomówki lub w czymś równie strasznym. Serio, na to wygląda. Potwierdź, jeśli wiadomość dotarła. Stworzyłem w sieci zabezpieczony kanał. Wydaje się, że powinni zadbać o lepsze zabezpieczenia, ale do tego wynajęli mnie.
Teorie spiskowe. Dobrze. O! Proszę. Uzupełnione strzały. I tu mam jeszcze ciało do przeszukania. Już strzału nie podniosę. I skrzynia. Element pistoletu semi-auto. Drugi. Dobrze. To już jestem bliziutko. Już jestem blisko. Drabina. Dobra, zanim pójdę dalej. Mapa. Dobra, nie widzę nic więcej.
Przynajmniej dopóki nie znajdę właśnie jakiejś mapy z rozpiską tego, co gdzieś się znajduje, bo mogłem jeszcze coś przeoczyć. Wow. Dobra, Lara. Dobra. Mhm. No to cóż, no to dalej. Ciekawe, czy tam mogłem wyskoczyć? Czy był sens? Chyba nie było sensu. Dobra, to schodzimy głębiej. Wow, szczury. Dobra. Poza tym, że mnie ugryzł, to chyba nic się nie stało. Aha, tam jest coś. Dobra. Ale expa się dostaje. Exp też jest dobry. Aha, dobra, lampa. Okej.
Dość tego, nie mamy czasu. Zastrzel go! Będzie gadał albo się wykrwawi.
Myślisz, że boję się śmierci?
Kolejne ciało. I rewolwer. Elegancko.
Ostrożnie. Mało przyjemna śmierć. Czas ucieka.
Umrzesz tutaj, rozumiesz? Chyba że powiesz mi to, co chcę wiedzieć.
Aha.
Nie tylko ty umrzesz. Umrze cała twoja rodzina.
Dobra. Leczenie. Co tutaj mamy?
Nadciąga Armia Czerwona. Obserwuję ich od kilku tygodni. Widziałem setki ludzi stawiających szkaradne żelazne budowle na lodzie. Wielu z nich umarło, a ich zamarznięte ciała pozostawiono w tundrze. Żadnych obrzędów, żadnego pochówku czy palenia ciał. Ci nowi najeźdźcy są okrutni i bezbożni. Przybyli w te góry w poszukiwaniu metali szlachetnych, a może jak wielu przed nimi przyciągnęła ich tutaj moc boskiego źródła. Mój lud musi znowu przygotować się na wojnę.
Nadejście czerwonych. I historia.
Tu nic nie ma, to przez szybę, dobra. Znaczy, przez weneckie lustro. Dobra, przeszukajmy tego pana.
Agios Theos.
Tego pana.
Agios Prophetis. Agios Athanatos.
Nie mam wytrychu.
Eleison imas. Dopadli go. Uwięzili. Muszę.
O nie. Nie, nie, nie.
Teraz bym chciał zmienić na łuk z powrotem, dobra. I tu mogę się wydostać, dobra. Świetnie. Niestety koleś tam tutaj za dużo nie powiedział. Przełączanie broni, użyj... Aha. Ale dobra, dobra, to już widzę, dobra, ale... Dlatego tak to dziwnie wyglądało, bo nie mam więcej broni. Mam tylko ten rewolwer i łuk na razie. To i tak nie jest złe. Gdzie ja mam iść tutaj? A, tutaj, dobra. Strzał mam maksymalnie.
Jak tam?
Uuu.
Nie wiem, czy uda mi się zatamować wyciek. Jeśli to nie zadziała, będziemy musieli zacisnąć rurę i poczekać na nowy zawór.
Nie wiem, czy uda nam się tu znaleźć części zamienne.
Miałeś tu nad wszystkim czuwać.
Tak jest, nie spodziewaliśmy się tak silnego oporu.
Miałeś być moimi oczami. Myślałem, że zrozumiałeś. Na pewno wiesz, jak wiele zależy od tej operacji.
Tak, ale...
Nie. Nie rozumiesz. Jak mógłbyś zrozumieć? Uspokój się. Uspokój. Nie bój się cierpienia. Nasz cel jest w zasięgu ręki, ale musimy być czujni. Jeśli nasz plan się powiedzie, nowy świat stanie przed nami otworem. Sami go ukształtujemy.
Konstantin, jesteś pilnie potrzebny w więzieniu. Mamy jeńca, który może coś wiedzieć.
Pozostań wierny, a dostąpisz chwały boskiego źródła.
Okej, czyli to jest ten Konstantin, który miał tutaj przylecieć helikopterem.
Jest srogi, srogi dla swoich ludzi.
Co mamy z nim zrobić?
Nie ważcie się go tknąć.
Chyba mamy kolejny wyciek paliwa. Co się do cholery stało?
To cholerstwo ma z 50 lat.
Ups.
Chyba zepsuł się zawór.
Dobra, zakręćmy go. Po tym ataku nie możemy pozwolić sobie na kolejne straty.
Dobra, zajmę się tym. Trzymaj i nie ruszaj tym. Muszę się zaprzeć. Szlag by to.
Powolutku.
Złączka ma uszkodzony gwint. Pomożesz mi?
Jasne.
Kurde, ten idzie. Tego bym najpierw załatwił. A może tutaj... O. Elegancko. Tą trującą strzałą.
Muszę znaleźć sposób, by zniszczyć ten zbiornik.
Aha, to, dobra. Przeszukane ciała. A z tym pogadam?
Moje oczy!
A nie, kurna. Cicho siedź. Cicho siedź, koleś. Niemiło, niemiły jesteś. Au. Dobra. Mamy zapasy uzupełnione, ale tutaj już nic nie zrobię. Jeszcze jakieś... O, tutaj jest jeszcze surowce. Jeszcze na górze mam kolesia do podniesienia. Tylko tutaj powinny być... Czy ja przeszukałem wszystkich? Nie. Przeszukałem wszystkich? O, tego jeszcze nie przeszukałem. Nie, tutaj już nic nie ma. To na górę. Do tego pana tutaj.
Muszę znaleźć sposób, by zniszczyć ten zbiornik.
O. Dobra, Lara, zaraz to ogarniemy. Dobra, tu jest lampa. Okej. O, jest koleś. No wejdź tutaj.
Dorwijcie ją!
Nie było to idealnie. Tam jest jeszcze koleś. Dobra. Co tutaj mamy? Nic. Dobra, tu do przeczytania.
Kolejny przykład radzieckiej propagandy. Noc nie powstrzyma nas od pracy.
Rosyjski poziom drugi. Nieźle. Przynajmniej coś z tego mam. Dobra. Dobra, to co? Wszystko tutaj, wszystko. To idziemy dalej. Kurczę, nie zerknąłem na mapę. Ale wygląda na to, że jest ok. Wstępniaczek mamy załatwiony. Dobra. O, tutaj jeszcze nowy obóz. Stacja rozrządowa. Okej, szybko poszło. Była nowa umiejętność.
Jest tu Konstantin. Człowiek, który próbował mnie zabić w Syrii. Jest brutalny, niebezpieczny, a co gorsza, całkowicie oddany swoim fałszywym przekonaniom. Wygląda na to, że mam szczęście do fanatyków religijnych. Nie ma się jednak co dziwić. Któż inny wyruszyłby na poszukiwanie tajemnicy nieśmiertelności? Jego ludzie wspominali przez radio o więźniu, który może mieć jakieś informacje. Czyżby chodziło o tubylca? A jeśli tak, co takiego może wiedzieć? Trójca nie obejdzie się z nim zbyt delikatnie. Może uda mi się go znaleźć i czegoś się dowiedzieć. Zdobycie zaufania tubylców może okazać się przydatne.
Dobrze, 2 punkty umiejętności do rozdysponowania. Ilość amunicji znajdowana przy ciałach. Dobra, może być. A tutaj szybsze wytwarzanie przedmiotu, zwiększenie Wytwarzanie bomb z czerwonych kanistrów oraz śmiercionośnych min zbliżeniowych. Lądowanie tak. I co tutaj było? Punkty doświadczenia. To weźmiemy tak. Wezmę to, bo chcę jak najwięcej rzeczy jak najłatwiej znajdować. I tu wezmę, jeżeli chodzi o złowcę, ilość amunicji. I mam jeszcze jakieś ulepszenie, nie, ulepszenie broni jeszcze widziałem. A ekwipunek jeszcze. Wyposażenie. O proszę, twardy kołczan ze skóry, który umożliwia zebranie większej liczby wszelkiego rodzaju strzał. Biorę. I to mi pozwoliło jeszcze zasobnik na amunicję do pistoletu. Zebranie większej ilości amunicji do pistoletu. Dobra, już miałem też amunicję do rewolweru maksymalną ilość, więc spokojnie będę mógł zbierać teraz tego więcej. Jeżeli chodzi o broń, to mam tak. Dobra, tu mam jeden element z tego łuku, który znaleźliśmy w tym wyzwaniu, ale tutaj jeszcze jest coś. No właśnie, końcówki strzału umożliwiają szybsze ładowanie strzały i zwiększenie szybkości strzelania. I dotyczy to wszystkich łuków, czyli dobra, warto to zrobić. I już nic mi nie zostało surowców na żadne inne ulepszenie, nawet do pistoletu, do rewolweru. No dobra. No dobrze, to myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Mamy punkt, mamy tutaj podsumowanie tego, co udało się zrobić. Jedna skrzynia, jeden skarb. Ale to w każdym razie kontynuowali będziemy tutaj ten kompleks radziecki w następnym odcinku. Myślę, że na tym tutaj skończymy. Mam nadzieję, że Wam się podoba gameplay z tej starszej gry. Tymczasem żegna się z Wami Burial i zachęcam do pozostawienia kciuka w górę i suba z dzwoneczkiem. Do zobaczenia i do usłyszenia. Cześć!